Dziś omówimy bardzo enigmatyczny temat, przez wielu pomijany, pewnie dlatego, że mechanika w grze nie jest jawnie zaprezentowana w postaci liczb, a jedynie kolejnych stadiów, którym także szczegółowo się przyjrzymy. Mowa oczywiście o mechanice związanej z celnością Pokemona, celnością użytego ruchu i unikaniem ataków przez przeciwnika. Są to trzy czynniki, które ostatecznie wpływają na szansę trafienia naszego oponenta. Szansa trafienia wyrażana jest następującym wzorem. Na start zajmiemy się celnością ruchu, czyli Move Accuracy. Jak zapewne każdy z Was wie, gdy przeglądamy moveset konkretnego Pokemona, to widzimy jawnie, czy jest to ruch statusowy, fizyczny czy specjalny, a także jego typ, punkty mocy, liczbę PP oraz najważniejsze z racji omawianej mechaniki, czyli Move Accuracy. Aby wytłumaczyć wpływ tego parametru, posłużę się konkretnym przykładem. Naszym Pokemonem będzie Garchomp, który zna Dragon Claw i Dragon Rush. Zakładamy w tym przypadku, że Accuracy atakującego i Evasion atakującego jest równe 1, ponieważ nie było żadnych zmian zarówno po naszej stronie, jak i przeciwnika. W takim przypadku szansa trafienia przeciwnika ruchem Dragon Claw wyniesie 100%, a ruchem Dragon Rush 75%. To było proste, musicie przyznać, dlatego przechodzimy do nieco bardziej wymagających przykładów. Niektóre Pokemony mogą nauczyć się ruchu Gravity i gdy zostanie on użyty, to automatycznie Move Accuracy wszystkich ruchów u każdego z Pokemonów zostaną przemnożone o około 1,65. Efekt niestety trwa tylko 5 tur, ale zysk jest według mnie wystarczający. Przykładowo nasz Pokemon zna ruch Gravity oraz Zap Cannon, który normalnie ma 50% szansy na trafienie. Używamy Gravity i tym samym zwiększamy celność wszystkich ruchów. Teraz Zap Cannon posiada celność na poziomie 83,5%, a więc prawdopodobieństwo trafienia wyraźnie wzrosło na naszą korzyść. Warto w tym miejscu wspomnieć, że jeżeli ostateczna szansa na trafienie będzie większa od 100%, to tak czy inaczej traktowane będzie to jako pewne 100% trafienie. Więc użycie ruchu Gravity w przypadku, gdy przeciwnik ma same ruchy o celności 100%, nie poprawi jego sytuacji, a nam zdecydowanie pomoże. Przechodzimy płynnie do kolejnego elementu naszego wzoru, czyli celność atakującego. Zapewne każdy z nas w grach Pokémon użył chociaż raz ruchu Sand Attack, który obniża accuracy przeciwnika o jedno stadium w dół, ale nie zadaje żadnych obrażeń. Gdy jest się początkującym lub niedoświadczonym graczem, to stwierdza się, że ten ruch jest zbędny i trzeba go jak najszybciej zastąpić i to najlepiej takim ruchem, który zadaje obrażenia. Nic bardziej mylnego i zaraz wszystko wytłumaczę.
Kiedy mówimy o obniżaniu czy zwiększaniu danej statystyki w walce, to mamy na myśli stages, czyli stadia, w którym znajduje się dana statystyka. Standardowo, kiedy zaczynamy bitwę, każdy z Pokémonów ma każdy stage ustawiony na 0. Jednak dzięki ruchom, umiejętnościom czy przedmiotom możemy dowolnie je modyfikować. Wyróżniamy 6 stadiów ujemnych, jeden neutralny i 6 pozytywnych. Każdy stage w przypadku statystyki Accuracy ma swoją unikalną wartość, której użyjemy w zaprezentowanym wzorze. Przykładowo, nasz Garchomp zna ruch Dragon Rush i w walce jego statystyka Accuracy została zwiększona o jeden stage w górę. Szukamy teraz, jaką wartość podstawić do równania dla Accuracy Stage równego 1. Jest to 4 trzecie. Zakładamy, że nasz przeciwnik ma Evasion w fazie początkowej, czyli nie uległo zmianie, a więc jego wartość wynosi 1. Finalnie w takim przypadku tylko po jednym zwiększeniu Accuracy o jedno stadium ruch Dragon Rush będzie miał 100% celność, a więc uważam, że naprawdę warto go stosować. Jak możemy zwiększyć celność naszego Pokemona? Istnieje wiele sposobów i zaczniemy od ruchów. Pierwszym jest Acupressure, dzięki któremu losowa statystyka zostanie zwiększona o dwa stadia w górę i przy odrobinie szczęścia mamy szansę, że będzie to nasze Accuracy. Drugim ruchem jest Coil, który jednocześnie zwiększa atak, obronę i celność, każdą ze statystyk o jeden stage. Trzecim ruchem jest Hone Claws, który zwiększy atak i celność o jeden stage. Nie tylko ruchy są w stanie wpływać na celność Pokemona. Możemy wyróżnić umiejętność Compound Eyes, która spowoduje zwiększenie o 1,3 raza szansy trafienia przeciwnika. Kolejnym przykładem umiejętności jest Victory Star, dzięki której szansa trafienia przeciwnika zarówno przez naszego Pokemona, jak i naszych sojuszników zostanie przemnożona o 1,1. Mamy także umiejętność Moody, która na koniec każdej tury zwiększa jedną statystykę o dwa stadia w górę, a następnie druga obniżona zostanie o dwa stadia. Nie jest wykluczone, że zwiększoną statystyką będzie celność. Przechodzimy teraz płynnie do przedmiotów. Jako pierwszy, często niedoceniany item, a mowa o X Accuracy, podczas walki zwiększy celność naszego Pokemona aż o dwa stadia w górę. Jeśli Pokemon trzyma Wide Lens, to jego celność zostanie przemnożona o 1,1. Mamy także ulepszoną wersję, czyli Zoom Lens, która przemnoży celność o 1,2.
Powiedzieliśmy dużo o przedmiotach zwiększających naszą celność, ale istnieją także te, które obniżają celność przeciwnika, jeśli będą trzymane przez naszego Pokemona. Mowa tu o Bright Powder i Lux Incense. Obydwa działają w taki sam sposób i obniżają celność ruchu przeciwnika o 10%. Mamy także całą gamę ruchów obniżających celność przeciwnika. Podzieliłem je na te zadające obrażenia i te, które przy uderzeniu mają szansę obniżyć celność przeciwnika. Zacznijmy od tych pierwszych. Jeśli chcemy obniżyć celność przeciwnika o jedno stadium, to możemy zastosować ruchy Flash, Kinesis, Sand Attack i Smoke Screen. Druga grupa to ruchy zadające obrażenia. Gdy użyjemy ruchów Mirror Shot, Mud Bomb lub Muddy Water, to mamy 30% szansy na to, że celność przeciwnika zostanie obniżona o jedno stadium. Istnieje także bardzo interesujący ruch, czyli Mud Slap, który daje nam 100% szansę na to, że obniży celność wroga o jeden stage, zadając przy tym obrażenia. Celność przeciwnika zostanie obniżona o jeden stage dla ruchów Night Daze, który ma 40% szansy, Octazooka i Leaf Tornado 50% szansy, a Secret Power 100% szansy, jeśli zostanie użyty na piasku czy skałach. Niektóre z Pokemonów mogą posiadać umiejętność, która zwiększy jedną statystykę kosztem drugiej. Takim przykładem jest Ability Hustle, która zwiększa statystykę ataku w walce o 50%, ale mnoży szansę trafienia przez 0,8, czyli de facto obniża ją o 20%. Kolejnym ciekawym przykładem jest umiejętność Wonder Skin. Kiedy przeciwnik używa ruchu statusowego przeciwko Pokemonowi posiadającemu tę umiejętność, to celność tego ruchu zostaje obniżona o 50%. Warto zaznaczyć, że jeśli ruch ma celność poniżej 50%, to umiejętność nie będzie mieć wpływu. Przebrnęliśmy przez celność, a teraz skupimy się na ostatnim parametrze naszego wzoru, czyli Evasion. Podobnie jak to było w przypadku celności, mamy odpowiednie współczynniki odpowiadające poszczególnym stage'om. Posłużymy się po raz kolejny raz Garchompem, ale tym razem ma on zwiększone Evasion o jeden stage. Zostaje zaatakowany przez przeciwnika ruchem Blizzard, który oryginalnie ma celność na poziomie 70%. Jednak po uwzględnieniu statystyki unikania naszego Garchompa, szansa na jego trafienie spadnie do 52,5%.
Mamy trzy ruchy statusowe, które pozwolą Pokemonowi zwiększyć Evasion, a są to Acupressure, Double Team i Minimize. Mamy także wcześniej przedstawioną umiejętność Moody, która może zwiększyć statystykę unikania o dwa stadia kosztem innej statystyki. Istnieją także dwa ruchy, które zmniejszają statystykę unikania przeciwnika, a są to Defog oraz Sweet Sand. Do gier siódmej generacji włącznie istniały trzy ruchy, które ignorowały zmiany statystyki celności i unikania. Jednak od gier ósmej generacji zniknęły na dobre i nie mamy możliwości ich używania. Mowa o ruchach Foresight, Odor Sleuth i Miracle Eye. Dla ułatwienia przygotowałem tabelę, w której możecie łatwo odnaleźć wartość współczynnika opisującego stosunek celności atakującego do unikania atakowanego, w zależności od tego, w jakim stadium znajdują się wspomniane statystyki. Aby wszystko solidnie się utrwaliło, rozpiszemy sobie kilka przykładów. W pierwszym zakładamy, że chcemy użyć ruchu Zap Cannon, który oryginalnie ma celność 50%. Nasze accuracy jest zwiększone o 3 stadia, a unikanie przeciwnika jest w niezmienionej formie. W takim przypadku zerkamy do tabeli i widzimy, że mamy wartość 2, którą musimy wstawić do wzoru. Ostatecznie po podsumowaniu widzimy, że Zap Cannon ma 100% szansę trafienia przeciwnika. Pokazuje to, że nie należy lekceważyć zmian omawianych parametrów, bo mogą one przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Przykład drugi to sytuacja skrajna, gdzie nasz Pokemon ma maksymalnie zmniejszoną celność, czyli jest ona na poziomie 6 stadiów w dół. Nasz przeciwnik natomiast ma maksymalne stadium unikania, czyli plus 6. Chcemy zaatakować go ruchem Mud Slap, którego celność oryginalnie wynosi 100%. Jednak gdy spojrzymy do tabelki, to współczynnik wyniesie 11 setnych, a więc po finalnych ustaleniach mamy szansę trafienia naszego przeciwnika wynoszącą około 11,11%, czyli przybliżając 1 na 10 ruchów trafi przeciwnika, co daje minimalne szanse na jego trafienie. Nawet jeśli został użyty nasz z pozoru pewny ruch, bo przecież posiadający pierwotną celność na poziomie 100%. W trzecim przykładzie jest jeszcze gorzej, bo o ile mamy te same warunki, jeśli chodzi o zmiany stadiów, to użyty ruch ma pierwotną celność na poziomie 50%, a więc po podstawieniu do wzoru szansa na trafienie wynosi około 5,55%. Daje nam to szansę do trafienia co 20 ruchem, czyli sytuacja jest naprawdę dramatyczna i przeciwnik może w tym przypadku zrobić z nami co chce.
Warto wspomnieć także o burzy piaskowej, która współgra z umiejętnością Sand Veil. Podczas jej trwania accuracy ruchu użytego przeciwko Pokemonowi z tą umiejętnością jest mnożona przez 4 piąte. Fakt ten jest bardzo często używany podczas walki 2 na 2, kiedy stosujemy Tyranitara posiadającego umiejętność wywoływania burzy piaskowej, kiedy ten pojawi się na polu bitwy, oraz Garchompa, który skorzysta z tego faktu poprzez posiadaną umiejętność Sand Veil. Na koniec zostawiłem coś dla czujnych widzów mojego kanału, którzy śledzą moje filmy bardzo dokładnie. Otóż w jednym z filmów wspomniałem, że jest jeszcze jedna statystyka, która ma bezpośredni wpływ na obniżenie celności ruchu przeciwnika wycelowanego w naszego Pokemona. Tą statystyką jest Friendship. Jeśli nasz Pokemon ma go wymaksowanego, to mamy dodatkowo 10% szansy, że ruch przeciwnika nas nie trafi. Jeśli nie wiecie, jak doprowadzić tę statystykę do maksymalnej wartości, to zapraszam do obejrzenia filmu na moim kanale, w którym szczegółowo omawiam mechanikę przyjaźni między Pokemonem a trenerem. To już wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeśli macie pytania, wątpliwości lub gdzieś popełniłem błąd, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli materiał się Wam podobał, to proszę o kciuki w górę dla zwiększenia zasięgów i jeśli jeszcze tego nie robicie, o subskrybowanie kanału. Dzięki, że wytrwaliście do końca filmu i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!